Jeszcze niedawno TVP twierdziło, że Rafał Trzaskowski nosi najlepiej garnitur jak można.
Właśnie, jak garnitury? Ten pan najlepiej nosi garnitur.
Takie materiały propagandowe pojawiały się w telewizji polskiej. Ale widzicie, wyborcy jednak patrzą na to, co prezentują kandydaci i pokazali, że sondaże, które przez ostatnie tygodnie były manipulowane, nie mają nic wspólnego z rzeczywistością. Różnica między Rafałem Trzaskowskim a Karolem Nawrockim miała wynosić kilkanaście procent. Takie sondaże pojawiały się między innymi w TVP. Ale widzicie, teraz jest praktycznie remis. I w związku z tym walka o drugą turę jest bardzo ważna. I zachęcam wszystkich tych, którzy się wahają, żeby spojrzeli sobie na program wyborczy Karola Nawrockiego, ale też zobaczyli, jak wiele razy zmieniał zdanie Rafał Trzaskowski. On ukrywa swoje poglądy. To jest polityk bardzo radykalny. Polityk, który będzie kłócił Polaków. Dlatego trzeba wybrać Karola Nawrockiego, który będzie kandydatem, który walczy o polskie interesy, ale też potrafi być otwartym na dialog, bo on teraz Polsce jest naprawdę potrzebny.